Bóg jest tu, Bóg jest tam, Bóg jest w każdym z nas i w sercu go ma, światłem jest.
Hej, witajcie na moim kanale prywatnym. Chcę was do czegoś zaprosić. Ten tydzień był naprawdę niesamowity, ponieważ odpowiedź od Naruciaka zyskała bardzo dużo wyświetleń i bardzo dużo komentarzy i bardzo dużo lajków i w ogóle łapek w dół też troszkę się zrobiło, ale to jest fajne. No, chciałabym was do czegoś w ten dzień zaprosić. Tutaj macie linka do mojego nowego kanału. Bóg jest dobry. Będą się tam pojawiać takie filmiki tego typu jak film o Naruciaku. Chciałabym, aby ci subskrybenci, którzy dali mi szansę dzięki tylko temu jednemu filmikowi, zasubskrybowali Bóg jest dobry, bo naprawdę na tym kanale będzie dużo fajnych materiałów. Też jestem zmęczona i trochę przerażona, jak to przyjmiecie i w ogóle, ale będzie dobrze, bo Bóg jest dobry. I mam taką wielką nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał, bo bardzo, bardzo na was liczę. Uwielbiam też was, ciuraki. Staliście się dla mnie rodziną. Nie przez Naruciaka, choć będzie moim idolem i tak, i tak, ale przez to, że potraficie normalnie się ogarnąć i gadać tak normalnie. Fakt, są hejty i bibisy, ale są też ludzie, którzy to doceniają. I dlatego proszę ciebie, moi subskrybencie, wejdź jeszcze raz. Link do mojego kanału tu będzie, link będzie w opisie. Wejdź i daj suba. Dzisiaj pojawi się tam filmik, jeszcze jeden, a jutro będzie live. Pamiętacie ten live sprzed pierwszego tygodnia?
To właśnie chcę przenieść na tamten kanał. Proszę Was o pomoc. Dzięki za każdą łapkę w górę lub w dół. I za każdy komentarz, nawet jeśli będzie krytyczny, bo chcę się rozwijać i chcę niedługo móc powiedzieć: tak, należę do elity youtuberów. Trzymajcie się i pamiętajcie, Bóg jest dobry.